<laughs> Regina, chcesz polizać mój zegarek?
<laughs> Może flirting level over 9000.
Patrz, jaki słodki. Włożę ci go w czoło.
Na której jesteśmy tam? Którym to?
Nie wiem, to ty ustawiałaś. Myślałem, że znikła.
Aha, no bo ja wcisnęłam wszystko.
Czekaj, ona ma jakiś, mogę... Jakiś... Jak na nią najadę.
O, policz mój zegarek, Regina.
No, możesz nie chodzić po niej.
Mogę, ale mogę też po niej chodzić. Mogę też po tobie chodzić. Czekaj, mogę cię kopnąć. Pach. Pach. Nie mogę na nią kaszleć, to jest takie ogromne.
Też powinniśmy móc cały czas kaszleć.
Jaki masz kolor tego zegarka?
Biały.
A ja, mój jest czarny.
Tak?
Mój jest niebieski, sorry, nie.
O nie? Spokojnie, spokojnie. Ja tu wyglądnę.
Ty patrz jak piękny. Ty jesteśmy czarno-białe! Patrz!
Wow, coś się stało.
Regina wypadł. To twoje piętro.
<laughs> Ty, ale to było rasistowskie.
Nie, czemu?
Było czarno-białe.
<laughs> Haha, ale ona jest szara, nie biała.
Wow, wow, kolory nabraliśmy. Chcesz polizać? <laughs> Liz zegarek. Nie kocham ciebie, nie tą Amber.
A ja kocham Amber.
Zostaw Amber.
<laughs>
Możesz kochać te drzwi.
A w ogóle jak ostatnio teraz, jak zanim umarła, to mi się na niej imię nie napisało, pokazało Marie Curie, czy coś takiego, Marie Curie, czy coś.
No, były jakieś... Joanna Dark było.
Ja dostałam Marię Curie i ja takie what? I później się okazało, że Amber była czarownicą i tak naprawdę miała na imię Marię Curie, ale tak naprawdę umarła, bo miała na imię Amber.
Amber, ale coś... Ona ma tu, jak najadę, jakiś taki znacznik.
No taki niebieski, nie?
No co ja mam z tym zrobić?
Nic z tym nie zrobisz. Piękna muzyka. O! Słyszysz? Fajna piosenka.
<laughs> Ruszę głową. O nie!
O!
O nie! O nie!
Ry, chodź, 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 Ry, chodź, Ry, chodź.
Zgaśmy to! Chucham, chucham.
Wejdź.
Spokojnie. Nie trać głowy, nie trać głowy.
Wejdź do drzwi.
Spokojnie.
On się pali.
On jest tobą.
On się pali!
Ale on wygląda tak samo jak ty. Czy ty masz bliźniaka?
Nie.
Tylko ma inną koszulkę. Tu masz taki sweterek.
Jemu się głowa pali, weź to ogarnij. Regina, zrób mu coś.
No, ale to jest twój brat. No porozmawiaj z bratem. No, dawno się nie widzieliście pewnie.
Przecież dopiero co do niego nakaszlałam.
No ale... <laughs> Ale on wygląda tak jak ty, jest tobą. Nie, nie całujcie się, nie musicie się całować.
To jest siostrzęca miłość. On się tak na ciebie gapi, chyba do ciebie ma jakieś porachunki.
No. Kopnij go.
Kaszlij na niego. Kap, kap, kap,
Ry, nie chcę ci nic mówić, ale to jest Rye.
kap,
Rye, nie chcę ci nic mówić, ale ci się głowa pali.
kap,
Możesz tak nie skakać, bo mnie to wkurza.
kap.
Możesz normalnie chodzić powoli, kulturalnie.
<laughs> Powoli.
Nie przychodzić przez ludzi. Pamiętaj, że to są ludzie, a ty o tak, aha, przechodzisz już.
Okej. <laughs>
Tak, o, o.
O!
Wow, to jest dziwne.
Chodź! Sebastian, chodź! Wejdź.
Sebastian. Wow, Sebastian, co to jest?
Chodź. <laughs> Ale piękne takie. Patrz, jaka ładna woda.
Taka woda.
No tam.
Nie, ja mam takie niebo.
Masz takie, że ci się tak psuje?
No.
Wow. Jakie to schizowe.
Dobra, nieważne, ale Sebastian mi coś nie pasuje tutaj. Sebastian, jesteś murzynem. Ej, Sebastian ma zeza, patrz.
Sebastian. Muszę na każdego, na każdego.
O Jezu, patrz na jego oczy.
Co mu się dzieje? O, lol, on jest opętany przez demona.
Sebastian.
Sebastian jest opętany przez demona.
Ej. Sebastian, kontaktuj, spokojnie, będzie wszystko dobrze. Twoja kaczuszka?
<laughs> To jest kaczuszka.
Twoja kaczuszka wszystko gra. Możesz tak nie chodzić?
Patrz, to jest Amber.
<laughs> On nie patrzy.
Poznajcie Amber.
Ej, Sebastian!
Sebastian. Sebastian!
Ej, pokażmy mu zegarek, może nie lubią zegarki. Patrz.
Masz.
A nie wchodź w niego, no, on ma uczucie.
Ona coś powiedziała.
Że ona chce iść. Ej, Regina się martwi, patrz na jej oczy.
Czekaj.
Spokojnie. Sebastian, kontaktuj!
Jak to się... O, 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 o.
O!
O, o, o. O, o, Gary, chodź tu.
O, o.
Chodź tu. On kogoś tutaj zabije.
O nie.
On kogoś zabije. No to wiem.
Ej, on zabije Sebastiana na pewno.
On zabije kogoś.
Ej, spokojnie, Gary.
On ma lufę. On ma lufę.
Gary, spokojnie.
Gary, poznajmy się.
Ej, on się tak patrzy.
Ja tak, gdzie ty jesteś, Rose? No patrz, oni wszyscy są dziwni.
Ej, dobrze, ale on ma przynajmniej oczy, a Sebastian... Ej, Sebastian się zaczął patrzeć normalnie, w sensie, że patrzy się na jego prawą stronę.
Co? Ja się patrzę do góry. To ja się boję. Oni chcą mnie
O nie, o nie, będzie źle, będzie źle. Spokojnie, Gary. To strzelbę dobrze trzymasz, no. Nie wolno tak trzymać strzelby, trzeba w dół. Jak coś, to postrzelisz stopę, a nie głowę.
Strzel mi w głowę.
Ej, Gary dostaje, patrz, jakieś ścieczki. To będzie się kręcił, Gary.
No? A to do tego, bo ty się ruszasz.
No. No ja wiem, mi się nie podoba, no nie patrzcie się na mnie. Twój brat się na mnie patrzy. Ej.
Regina jest moja, bo ona jest jedyną dziewczyną tutaj.
No, on patrzy się na ciebie, ona.
Psia psiłaczka. U mnie się patrzy do góry.
Dobrze, ale boję się, co z Sebastianem.
Jak się wydaje dźwięk?
Czekaj, czekaj, stój, tak? Patrz na zegarek. Ok. To tylko, że, bo może będzie do tego, do zdjęcia. O nie.
O!
O nie, to jest szef.
Hejo!
To jest szef.
To jest nasz szef. To będzie zbyt okropne. Gary, zastrzel szefa.
To nie, szef jest ważny.
Nie, ale on jest straszny, ja się go boję.
Przepraszam, panie szefie, no towar dostanie pan za chwilę. Może pan najpierw wziąć Sebastiana jako zaliczkę. Nie, naprawdę.
20 minut w tej windzie siedzimy.
Niech pan zobaczy, no winda jest naprawdę wolna. Ja bym to szybciej dostarczył, ale teraz kaszel mam tylko. Nie no, proszę już, do widzenia. To było dziwne.
Widzenia. A z czemu się nic nie stało? Ja się boję.
Nie wiem.
Jestem przerażona.
Amber, powiedz. <laughs> Ona tu dalej jest.
Amber, co ci jest? Nie żyje. To jest moja diagnostyka lekarza.
No.
To nie tak. No co?
I...
Regi to jest Aniger? To jest Jo.
Nie, normalnie, normalnie. Nie, czemu od tyłu? To jest Rekina, to jest Sebastian Murzyn.
No i Tabes.
To jest Gary, a to jest... No już nie rób tak.
Irag. I Ir.
No <laughs> to nie jest śmieszne akurat. On jest Murzynem, to jest Gary, to twój brat, a to jest Regina. Rekina.
Tak, 8. Ale ja się zmęczyłam po tym długim jeździe windą.
Wow!
O! O!
Kto to? Jak ładnie gra.
O!
Pięknie.
Rekina, idź do niego i się całujcie czy coś, bo ten cię kocha.
Patrz, jak pięknie.
On nie ma imienia, to znaczy, że nie wejdzie. To jest bardzo
Może... O, jaka smutna piosenka. <laughs> Amber! Amber!
Takie ręce dziwne. Dobra, skoro tutaj są ludzie, panda, panda, panda.
Odejdź. <laughs> Ej, twój brat się na ciebie tylko patrzył.
No bo on jest moim bratem i tutaj, patrzcie, mam złamaną rękę, dajcie kasę. Dajcie pieniążki.
<laughs> Ta złamana ręka.
Złamaną rękę, daj pieniążki.
Okej. Tylko muszę obrabować Gary'ego.
Rzuciłem mnie pieniążki. Tak, rabuj go, on się na nie gapi, rabuj. Pieniążki.
Czekaj, czekaj, nie udało mi się.
Jesteśmy o dolara bogatsi. To ja ukradnę od Sebastiana, bo się nie patrzy.
Czekaj, jeszcze... O, Sebastiana, dobra. <laughs> O, jest! O Boże! <laughs> Ja tak mógł.
Patrz, ej, ty jak się odwrócę tak i to ta ręka wygląda, jakby do tyłka sobie.
O, tu widzę dużo, w ogóle mało, dużo niewczytanych tekstów.
Ja też, takie czerwone, takie różowo-czerwone.
O nie! O!
Wow!
Wow, Reny! Reny?
Chodź, Reny. On to jest jak Jezus. Z tego zszedł z nieba.
Reny, jesteś śmiertelny.
Z nieba zszedł.
Reny, wszystko dobrze z głową, bo tak walłeś.
<laughs> Ty czekaj, on to też ma takie oczy.
No on też! Jezu, ale Gary jest straszny, popatrz na jego twarz.
Ty. Ryma spoko. Gary wygląda na 40-letniego człowieka, który nigdy w życiu nie wiedział, co to miłość, nigdy w życiu nie miał dzieci, bo je wszystkie zastrzelił.
No, czyli miał dzieci, ale zastrzelił. Cudze.
Nie, nie miał dzieci, zastrzelił cudze dzieci.
Cudze. <laughs> Poszedł. Dzień dobry, jestem Gary, jestem anonimowym dzieciobójcą.
<laughs>
Dzień dobry, jestem Marysia, jestem... Lubię kolorowanki. <laughs> Już nie lubisz.
Lubię pociąg. Patrz, to się nazywa mieć ostry łeb. Nie, czekaj, mieć gorąco. Tak dużo się uczy, że ma... Nie, nic nie wymyślę.
<laughs> Chciałabyś wymyśleć.
<laughs> Chciałabym, ale nic nie wymyślę.
Po prostu... O, o.
O, o, o. O!
O ja!
Jest piękna.
Cii, muzyka, patrz.
Wygląda, jakby ktoś się... Takie dźwięki wydaje moja koleżanka na tym... Na kiblu.
<laughs> O Boże. Nie, to było fajne, aż kaszlem na Gary'ego.
A ja pokażę, czekaj, zostawię tak w końcu i się zakręcę.
O tak.
Na wszystkich nakaszlałam.
Możesz głową ruszać. To fajnie wygląda.
Uuu, patrz. Party hard.
O tak. <laughs> To super wygląda akurat. Patrz na mnie. Patrz.
Czekaj. Puca, puca, puca. Puca. Ej, ty lol, ale ci oczy się nagle wypukły.
Uuuu. Uuuu.
What?
Czekaj, z mas...
Ty patrz.
<laughs>
No tańczyć, nie trzeba się.
Patrz, jestem Sebastianem.
Ty lol, to naprawdę jest. Ty jesteś tak śmieszny, bo masz to takie kółko koło siebie. O, o, o.
O nie, patrz. O, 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 o.
Okej, o, otwarte.
O, można wyjść?
Czy ktoś chyba wyjdzie teraz. To jest twój przystanek rekina, wyjdź.
<laughs> Rekina jest robolem.
A bo Gary niech wyjdzie, bo on jest straszny.
No, ale ja myślę, że to jest jakaś fabryka. Rekina, gdzie ty pracujesz? No, nie wiem.
On nie wie, czy pracuje.
Ej, w ogóle rekina nie jest nierozmowna. Wszyscy tu są nierozmowni, tylko Amber coś mówiła, ale umarła.
Jak coś mówiłem? Nic nie mówię.
No mówiła przecież.
A jak się nazywa to taki do rozmawiania przycisk? Był jakiś taki trzy, trójka czy coś?
Nie rozumiem.
F3?
No i co to ci ma dać?
Nie, bo jak się gra w Prop Hunta, to można głos wydawać.
A nie V? Halo.
Nie pamiętam. A to by było spoko, bo byśmy mogli tutaj <laughs> z nimi rozmawiać i takie hej, Ani! Spadaj.
A, wiem, o co chodzi. No nie, nie wiem.
To będzie na dwa odcinki chyba z tego dam, bo długie to jest już 30 minutek.
Już?
No. No to się ciągnie.
Takiego patrzenia, otworzenia się z tych.
No to jest właśnie takie śmieszne, więc... Ale ja to potnę tylko.
O, Ror!
O!
Fjord!
Ale tu wyobrażam sobie, o!
Łoha!
Wow!
To jest chyba Amber w postaci...
Ej, przepraszam, to nie jest Amber, to jest modelka.
O, jaka to jest piękna! Patrz, tutaj masz twojego brata, twoją kuzynkę.
<laughs> No co Amber nie żyje, a to jest modelka, po prostu jest taka szczupła, że aż kości jej widać.
O. Owszem. Ty, ona ma coś z tymi, ona ma coś nie tak z tym.
Ej, ona w ogóle jest coś z tym nie tak. Ej, ta winda się robi coraz straszniejsza.
No, ty, bo tutaj za dużo ludziów.
Ej, wyjdź ktoś może. Niech kogoś porwie.
Ona ma ładne stopy. Ona ma ładne stopy, patrz, też sobie tak.
No ładne, ładne.
Ty.
Tak.
<laughs>
No Marci, ja cię rozumiem, ja cię rozumiem. Spokojnie, spokojnie.
Ona ma na imię Hjord.
<laughs> Bo to jest Hjord! Ona jest z Niemiec. Taka szczupła. Chcesz zobaczyć mój zegarek? <laughs> Mała.
<laughs> Ty patrz, już minął pół godziny.
No. Wow!
O, halo.
O!
Wow! Można przyjść.
Wow! Wow, może ktoś chce jakieś szoty?
Patrz, ile, ty patrz, oni coś idą, idziemy do nich.
Ej, czekaj, idźmy, nie, spokojnie, idźmy za nimi najpierw. Ej, patrz! O! Ona sobie siadła! Cześć mała.
Też chcę usiąść. Jak się siada?
No, siadniesz.
Wygląda.
Czekaj, ja ci coś przygotuję tu do picia, co chcesz dobrego? A może mam tu tylko wódę i... A wódę, no to co chcesz?
<laughs> Mam tylko to, ale możesz dostać to.
No to co chcesz? O, mam...
Regina, no to ja spadam, okej? W sensie...
Mam jeszcze ananasa. Ej, to można wziąć jakoś, to się bierze jakoś, tylko nie wiem jak. O, E!
E?
Mam, ej, patrz, patrz, trzymam, nie widzisz?
Czekaj.
Nie wchodź, nie wchodź, proszę! Ej, no co ty robisz? Wyjdź, bo może ta winda czeka na nas. No nie rób, nie rób nic bez mojej zgody. Ej, oddaj ananas.
Nie, to nie są.
Regina na pewno nie zje tego.
Ty, oni tutaj sobie... Ej. Psułam.
Co popsułaś?
<laughs> Nic.
Dobra, dobra, może chodźmy zobaczyć, co robimy w tym pokoju.
Dobra. Czekaj, bo to jest kolejna ananas.
O, no to chodź, dajmy go.
Ty otworzyłem, a ty włożę go do szafki. Ty, bo tutaj coś jest.
No, tutaj jest owocek.
To możemy tutaj otwierać wszystko.
Wow!
Truskawka!
Ej, czekaj, zrobię ci szejka, chodź. Czekaj, patrz. Patrz, połóż owocki tutaj.
Czekaj, truskawkę nie wiem jak wyjąć. Wow! Crazy. To jest owocek.
Tutaj połóż owocki, tylko delikatnie.
O!
O tak, tu będziemy, zrobimy szejka, no. Tylko jeszcze...
Tyle. Czekaj, ja chciałam truskawkę, nie wiem jak ją podnieść. Podnieść truskawkę.
O!
Ło! Zapomniałeś
Wow, jaki shake!
O! O!
Gotowe. Gdzie to mogę się... Dobra, to dodajmy banana.
O!
Oba.
Jest! Wyjęłam!
Dobra, to zróbmy takiego shake'a. No i kliknij.
O!
Bo dalej więcej się nie da.
No włóż banana.
Więcej się nie da, wiesz?
O! <laughs>
<laughs> Dobrze, teraz zrobimy bananowo o takie. O, co to jest?
No, dobra.
To też się przyda. O. Włożyłem tu butelkę, bananowo-butelkowy, patrz.
Mamy tutaj jakby co czaszkę, jakbyśmy chcieli.
Dobra, czaszkowy też. Patrz, bananowo-butelkowy shake.
Ło! Ty co tu jest jeszcze? Możemy zrobić z tym arbuzowo.
To daj i czaszkę, czaszka spadła.
Arbuzowo.
Czaszka spadła.
Dobra, spoko. To to włóż, a ja tutaj jeszcze popatrzę, czy tu czegoś nie ma.
Yeah!
Chyba tutaj coś jest jeszcze jedna szafa.
A może w śmietniku coś dobrego? Dobra, ja myślę, że nie ma. Zrobiliśmy dla wszystkich szejki, pora iść zabawić się do innego pokoju. Chodź ze mną.
Dobra, czekaj, tylko włożę jeszcze... Ej, ty jakby włożyć dwie czaszki.
Nie da się.
<gasps>
O, to butelka jest dobra, no włóż.
Ale to nie jest butelka.
Co to jest?
Czytaj.
A, no to włóż piwo, no dobrze.
Piwa!
Jedziesz. O, jakie kolory! Mm.
Dobra, możemy iść. Dobra, co to się dzieje?
Dobrze, zrobiliśmy szejki.
Wygrać? Cześć, Sebastian.
Sebastian, on chciałby grać, ale nie ma rąk.
Żarty, co być? Wow. Czy to wszyscy chcą grać? Grajmy.
O ja, tu można grać.
O! Mogę grać!
Co grać? O! Gdzie mój kij?
Muszę chyba F wcisnąć na to.
Wow, brawo!
Teraz ty. F wcisnij na to.
Tutaj, gdzie jest? Jeszcze chyba nie mogę, bo się nie skończyło.
No tutaj musi się przestać turlać.
F mogę, mam kliknąć?
E chyba. Ja wcisnęłam na to E i wtedy mnie dodało do gry. O.
O, czekaj, tu muszę, dobra, a ty masz już.
Czekaj, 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 to ja wyjdę, czekaj. E, exit. Teraz.
O, tak, widzę to, czuję to, patrz na to, patrz na to. Ła! Patrzmy, coś trafię, coś trafię.
Tak, pięknie.
Dobra, a patrz, tu są automaty z grami, jestem hazardzistą.
Ty, ej, możemy grać razem teraz.
Czekaj, nie, bo tu nie mogę. You can't play slot while you are billiarding. A, teraz gram w bilarda, ja.
O! Padło mi jedno.
Dobrze, a tu troszkę trzeba tu, wiesz, pospinować.
Można?
No.
Lol, zechcę. Czekaj, czy exit, dobra. Bet. Czekaj, jak to się robi? Speed.
Dobrze, to nie jest fajne. Idziemy stąd, pora wy...
Czekaj, bet. Ja tak dużo kasy. Spin.
Dobrze, ja myślę, że...
Ja tu wygram.
Chodźmy już z tego pokoju. Nie, nie.
Czekaj, tylko mogę zobaczyć, czy coś wygram.
Wow!
Wygrałam!
Zaświeciło się nawet. Gratuluję.
Stan 2500. Jeszcze ostatni.
Brawo.
Jeszcze ostatni.
Wydamy to potem na prostytutki, chodź.
O.
O nie! Patrz, co się coś dzieje! Ej! O nie!
Gdzie? Co się stało?
Patrz, oni znikli wszyscy, tak wyparowali. Tak promień jakiś był. Jezu, uciekajmy! To jest miejsce, trzeba...
Ej, ty lol! <gasps>
O ja! Telewizor.
Czekaj. Mam pomysł.
Ja bym stąd uciekał, oni tu wyparowali.
Ja tutaj coś znajdę.
O, można na YouTube'a wejść.
No właśnie jestem.
Wpiszę YAGIX. O, YAGIX się wyświetlił! To dobra, pooglądajmy śmieszne momenty Jagixa. Bo to jest zawsze fajne. <laughs> No.
Można?
No i wyłączyłeś.
Ty, no, siadaj. Jak się... Czekaj, pewnie E się siada. O, siada. Siedź.
<laughs> I co, włączyło się? Nie.
To ja może włączę, nie wiem, może ja potrafię. Ty po prostu jesteś taka łamaga, że nie dajesz rady.
No chyba wyłączyłaś, wiesz. No ja, ta gra jest świetna.
O, jest! Terror. Teraz czekaj, trzeba czekać, aż się łączy. No i co teraz? To nie chce się łączyć. A czekaj, a jakby... Mam pomysł. A jakby spróbować...
Ja nie widzę, co tam robi, no więc wiesz. No i co?
No włączam. Trzeba chwilkę poczekać pewnie. By się włączyło. Nie wiem, włącza się coś?
No nie, ja widzę na razie, wiesz, ja nie widzę, może efekty będę widział. Ja ci zrobię.
To ty włącz. A nie, nie widać. Pewnie to jest popsute.
To ja jeszcze sprawdzę szybko. Tak szybciutko, szybko, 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 szybko. YAGIX. Szybko, funny moments. No nie działa, okej, idziemy.
No to idziemy dalej sobie.
Do windy, do windy, hej. Tyle.
A nie, nie do windy chyba.
No to już tyle, nie ma nic.
Nie ma? O, ty, tutaj są czaty fajne, patrz. Macling, man, if Paris is ever started up again, we won't need stairs. We have jetpacks, Sam. Jetpacks and teleporters, jump pads, hoverboards, elevators.
Dobrze, idziemy, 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 bo tu... Ej, zniknęli nam towarzysze, to jest dziwne, ale chyba Gary jest jeszcze. Gary'ego też nie ma.
Czekaj, mam pomysł.
Ej, właśnie, weźmy sobie te przekąski na drogę.
No właśnie, ja chcę melona. Sprawdź, czy nie ma gdzieś tego. Bo jeśli się chyba...
Nie ma. Chodź, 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 chodź.
Czekaj, jeśli się nadepnie.
O nie, nie można je wnosić, nie można wnosić jedzenia.
Nie, to nie!
Ej, czekajmy.
A.
Chodź, chodź, chodź.
Nie mogę wejść. Dobra. O!
Wow.
Co teraz?
Tepło nas.
Ojej, i to chyba koniec.
Ja, to koniec tej przygody! Najdziwniejsza przygoda ever!
O, to było piękne. A teraz jak wejdę i szybko wyjdę. Start in 3, 2.
Ej, teraz jesteś innym ludzikiem.
Jakim ludzikiem teraz jestem?
Teraz jestem taki z brodą jesteś. <laughs> No, teraz jesteś tym, wyglądasz jak ten Barry, czy jak on się nazywał.
What? Ale to fajne. Barier. No nieważne.
Nie, Gary tylko tego, co łapa. Dobra, więc się z wami żegnamy. Jeśli chcecie więcej szalonych odcinków na moim kanale, dawajcie łapki, komentarz.
No. Dobra, okej. Spoko. Do widzenia!
Cześć.
Żółty, zielony, Mike. Coś.
Subskrybujcie po prostu. Więc się z wami żegnamy.
Dobrze. Do widzenia!
Siemanero.